Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam koziorożce na czytanie, co jest przed Wami ukryte na czas obecnej pełni do następnej pełni w miesiącu wrześniu, więc czytanie na miesiąc. Moi kochani, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwonka, by być na bieżąco z każdym czytaniem. Nie zapomnijcie też pozostawić łapki w górę, bo to właśnie na podstawie ilości łapek w górę pod filmem z poprzedniego miesiąca jest ustalana kolejność czytań na następny miesiąc. I moi drodzy, pozostawcie komentarz pod filmem również. Ok. Zobaczmy zatem, co jest ukryte przed koziorożcami. Co jest ukryte przed koziorożcami? Bardzo wam karty wypadują. Wypadują, wypadają. Wypadają. Okej. Zobaczmy zatem, koziorożce, co przed wami jest ukryte. Dziewięć buław. Moi drodzy, co osoba ukrywająca zamierza? Rycerz mieczy. Do czego to prowadzi? Jaki rezultat? Siedem buław. I moi kochani, rada dla Was na tą sytuację to sześć mieczy. W tle mamy pazia kielichów, trójkę mieczy, asa mieczy. Wiecie co, są tu same małe arkana, więc jakaś sytuacja krótka, przejściowa, może jakaś końcówka czegoś. Coś tutaj się pokazuje krótkoterminowo, więc należy się cieszyć, że nie będą trwa, nie będzie trwała ta sytuacja długo. W tle jest paź kielichów, trzy miecze, as mieczy, król pentakli, wieża, dziesięć, pen, dziesięć mieczy, sześć buław, rycerz pentakli i król mieczy. No i dobrze. Okej. Okej. Okay. Moi drodzy, obawiam się, że to, to, co jest ukryte, jest to pewien ciężar, ale bardziej tu pokazują się raczej sprawy, pomimo że są to buławy, mamy w tle pazia kielichów, mamy trójkę mieczy, E, mamy asa mieczy też. Słuchajcie, no sytuacja mogłaby być trochę zawodowa, ale mogłaby być bardziej uczuciowa. Dlatego, że tutaj ukrywa przed Wami osoba, że no jest po jakimś bardzo ciężkim, trudnym okresie. Stara się dojść do siebie, ale jest wyczerpana, czy to psychicznie, czy psychicznie i fizycznie. No jakieś tutaj przeżycia kogoś bardzo mocno doświadczyły. I moi kochani, ta osoba owszem, zamierza tutaj, znaczy zamierza. Tu mamy w tle pokazanego pazia kielichów, więc jest tutaj przekształcenie jakiejś relacji, romansu w związek lub wejście na wyższy etap tej relacji. Może nawet oświadczyny, może jakieś inne zaproszenie na inne wzruszające wydarzenie. Tutaj są bardzo, tu jest bardzo dobra mm, energia. Natomiast jest, no właśnie, ta trójka mieczy, która mówi o tym, że ktoś bardzo chce, tak, tego uczucia, tej miłości, tej bliskości, szczerości, stałego związku, stałej relacji, ale jest bardzo zraniony. Może wy w jakiś sposób tą osobę zraniliście, albo kiedyś, jeżeli zdradziliście lub zraniliście tą osobę, no to jakby nadal, no jakby trochę w tej osobie to siedzi, tak? Ale jeżeli to nie za waszą sprawą, to jakiś poprzedni związek, poprzednia relacja. I coś tutaj zostanie oczyszczone, wyjaśnione. To mogłaby być rozmowa wyjaśniająca, w której należałoby przedstawić fakty, dowody, argumenty. Nie tylko słowo przeciwko słowu, tylko faktycznie mieć coś na poparcie swojej tezy. I moi kochani, tu można oczyścić tą sytuację, rozwiązać ten problem, naprawić tą relację i tu jest możliwy nowy początek. I moi kochani, jest tutaj pokazana dobroduszność, jest pokazane, że ktoś chce się kimś opiekować, o kogoś troszczyć. Chce ktoś stabilizacji, chce bezpieczeństwa, znaczy jest w stanie ofiarować bezpieczeństwo materialne i emocjonalne. Naprawdę jakaś bardzo dobra tutaj osoba, która jest stabilna, jest, twardo stąpa po ziemi. Może ta osoba trochę wywrócić wasz świat do góry nogami, jest to możliwe. I być może jakieś relacje, jakieś związki, które, no właśnie, nie mają racji bytu, będą się kończyć, bo słuchajcie, żeby powstało coś lepszego, coś nowego, coś innego, to musi się najpierw zakończyć to, co nie dla was, to, co złe, to, co obciążające, to, co trudne. I no właśnie, być może to, co was doświadcza, może wy teraz jesteście w relacji, w związku, która was mocno doświadcza.
I być może ukrywacie przed drugą osobą to, że no, pragniecie tej zmiany, pragniecie kogoś, kto będzie stabilny materialnie, emocjonalnie, uczuciowo, kogoś, kto nie będzie Wam sprawiał przy-, przykrości. I ta osoba, być może ten król, król Pentakli, który się pojawia, ta osoba mm, może, kochani, no, wstrząsnąć trochę Waszym życiem, ale może Was wyzwolić z tej opresji, bo mamy tu szóstkę buław, która pokazuje zwycięskie wyjście z opresji. Zwycięstwo, prestiż, sławę. No, Wy faktycznie możecie wyjść z tego zwycięsko, tak? Jakby nie było. Rycerz Pentakli to jest odpowiedzialność, wzięcie odpowiedzialności, systematyczność, to jest informowanie o działaniach, o tym, gdzie się jest, z kim się jest, co się robi. Tu jest podejście szczere, lojalne, tak? Lojalność, wierność, oddanie i tu jest chęć budowania fundamentów krok po kroku. Nie wszystko naraz, nie od razu, wiecie, Rzym zbudowano, ale krok po kroku stabilnie do przodu. I moi drodzy, król mieczy. I teraz tak, dla niektórych z Was to jest rozwód. Jeżeli Wy jesteście tam, kończyliście ten związek, było dziesięć mieczy, jakąś relację kończyliście lub jakiś związek, to będzie rozwód, bo Wy będziecie z kimś bardziej stabilnym, uczuciowo i materialnie. Ale też, moi drodzy, to może pokazywać ten król mieczy, tu może pokazywać się osoba, która może być po rozwodzie lub po przejściach. I to też może być osoba po rozwodzie. Może się pojawić jeszcze jedna osoba właśnie, która będzie po rozwodzie, albo się może, tu może być po prostu czyjś rozwód równie dobrze. E, moi drodzy, dziewięć buław to jest właśnie to ukrywane, ukrywana sytuacja, w której ktoś jest mocno nadwyrężony, obciążony, wyczerpany. I kochani, może osoba pokazać, pokazywać, że ma lęk przed odrzuceniem, że boi się być zraniona, bo jeszcze gdzieś jakaś rana się nie zagoiła, albo komuś przypomina się to zranienie, czy jakaś zdrada. I no właśnie. I ta dziewiątka buław pokazuje, że w kimś nadal odzywają się albo odezwały się jakieś negatywne wpływy, które mają związek z przeszłością. I tutaj stąd czyjś brak zaufania, lęk przed odrzuceniem lub po prostu lęk przed zranieniem. Moi drodzy, jeżeli to jest wasza taka... Jeżeli wy macie taki związek, w którym właśnie ktoś... Mniejsza z tym.
Ktoś może ukrywać, że w relacji lub w związku, w której jest, niekoniecznie z wami, tylko z kimś innym, ale chce być z wami na przykład, tak? Ale ukrywa, że we w swojej relacji ma narastające problemy w związku. Problemy się piętrzą, jest trudno, jest ciężko, już po prostu ktoś no faktycznie jest wyczerpany. Do czego zmierza? Co zamierza ta osoba? Mamy rycerza mieczy. Słuchajcie, to jest tak jakby jeżeli ktoś chce kogoś opuścić, porzucić, zakończyć i być z wami, to wtedy rycerz mieczy mówiłby o tym, że ktoś zamierza opracować dobrą strategię, żeby prze- przejść przez ten proces. Że ta osoba zamierza odnaleźć się w każdej sytuacji. I tak naprawdę być może poprzez jakieś nieporozumienie, zamieszanie lub konflikt będzie próbowała ugrać coś dla siebie lub faktycznie zamierza stworzyć konflikt, nieporozumienie, jakąś sytuację w swojej relacji, w swoim związku, aby mieć pretekst do odejścia, rozwodu, do zakończenia związku, zakończenia z relacji. Bardzo możliwe. I w każdym razie ktoś ma tutaj takie podejście bardzo niestandardowe, nieszablonowe, więc może postąpić inaczej niż postąpiłaby większość. I teraz tak, być może ktoś pojawi się, wiecie, ni stąd, ni zowąd, napisze, odezwie się, przyjedzie, właśnie, zadzwoni. <clears throat> Czyli to tak jakby ktoś zamierza nagle, szybko, w bardzo szybkiej, w szybko, złożyć szybką propozycję, szybką ofertę. I teraz, moi drodzy, trzeba tutaj, no właśnie, twardo stąpać po ziemi, bo czyjaś oferta, to jest tak, jakbyście musieli jakby w porę zareagować na tą ofertę. <clears throat> Bo ta osoba albo się może rozmyśleć, albo wycofać, no właśnie, albo stworzyć zamieszanie, nieporozumienie. Czyli zaprosić albo gdzieś zaproponować coś i zniknąć. Ale to rzadziej, tak? Bardziej tutaj to się, bardziej tu się, kochani, skłania ku, ku jakiemuś konfliktowi. Być może ta osoba spowoduje konflikt w swoim otoczeniu. No, albo otoczeniu znajomych, przyjaciół, rodziny, albo w otoczeniu zawodowym, w zależności, gdzie ta sytuacja ma miejsce. I moi drodzy, no ktoś tutaj zamierza no, doprowadzić do kłótni po prostu, dosłownie. Ale jeżeli to, to u siebie, tak? Natomiast co miało, jakie, jakie te zamiary miałoby związek jeszcze z wami, to na przykład takie, że ktoś szybko planuje do was podróż, jakąś szybką, nieprzewidzianą, może nawet bez zapowiedzi, podróż taką jednodniową. Może was ktoś odwiedzić. Może się ktoś pojawić już gdzieś w waszej okolicy i dać znać dopiero wtedy, kiedy będzie już blisko.
Będzie to niezaplanowane, tak? A więc może tak być, że może o tym rozmawialiście, może to planowaliście i to będzie taka no bardzo spontaniczna reakcja tej osoby. Znaczy, no tak, reakcja tej osoby, czyli może Was poinformować, że jest w pobliżu Was, albo dosłownie zadzwonić i poprosić o to, żeby odebrać na przykład, że albo jeżeli jest na lotnisku, albo jest na dworcu, albo gdzieś jest, nie wiem, gdzieś już jest na przykład w centrum jakiejś waszej miejscowości, gdzieś już jest w waszym pobliżu i że zmierza w waszym kierunku, tak? No to tak, tak wiecie, jakby ktoś chciał zrobić niespodziankę, no ale ostatecznie no, nie zawsze udaje się komuś dotrzeć pod same drzwi, żeby zrobić tą niespodziankę. I tu jest tak jakby mm, taka sytuacja, w której e, ktoś musiał przebyć dłuższą drogę, żeby się pojawić, dlatego nie jest, nie stoi pod samymi drzwiami, tylko dzwoni, żeby odebrać kogoś skądś, tak? Żeby po kogoś podjechać. Najczęściej jest to lotnisko, no ale nie musi być, ale może być, tak? Jakieś takie bardziej odległe miejsce, gdzie no, porusza się ktoś nie samochodem, a innym środkiem komunikacji i żeby docelowo do Was dotrzeć, musi być odebrany, tak? Na przykład. No byłoby miło, gdyby został. I to jest na takiej zasadzie, tak? I trochę to może spowodować u Was takiego chaosu, zamieszania, tak? No bo to może jakby, wiecie, rozwalić Wam plan dnia. <laughs> Mam nadzieję, że nie rozwali Wam systemu, ale plan dnia może rozwalić, a może i zmienić Wasze życie właśnie. To jest taki odważny czyn. Ktoś tutaj ma zamiar e, postąpić bardzo odważnie. I właśnie, może bez takiej zapowiedzi się do Was wybrać, odwiedzić Was, zrobić Wam niespodziankę, mm, powiedzieć, że co zamierza, tak? No bo tutaj też e, no, zamiary ma wobec Was tutaj jak najbardziej pozytywne, ale żeby do tego dojść, to najpierw trzeba coś porzucić, coś zostawić, coś zakończyć, coś zmienić, coś ustalić, opracować strategię, taktykę. Może chce przedstawić Wam swoją strategię. Do czego to prowadzi? Mamy siedem buław. No moi drodzy, trochę to prowadzi do tego, że owszem, tu jest pewna opozycja, tu jest zysk, tu jest odwaga, tu jest duża wytrwałość, to jest zwycięstwo, to prowadzi do zwycięstwa i faktycznie ta osoba zwycięża, ale też Wy zwyciężacie w tej sytuacji. Moi drodzy, to jest tak, że ta osoba może mieć pewną strategię i pewien plan. I siedem buław mówi o tym, że trudno będzie tą osobę przekonać do czegoś innego, bo ona ma na to swój plan, swoją wizję na przykład. <clears throat> Mogą pojawić się trudności w zrealizowaniu niektórych za- zamierzeń. Może się pojawić jakieś nieporozumienie, w zależności w jakiej sytuacji tą osobę spotkacie i kiedy was odwiedzi i gdzie. I tutaj mogą wtrącić się do tej sytuacji osoby trzecie. Bo tu jest pokazane wtrącanie się osób trzecich albo u tamtej strony, albo u was, tak?
Więc tutaj przyjdzie czas na nabranie sił trochę poprzez nowe doświadczenia. Trzeba zwrócić uwagę na zawistne otoczenie, na kogoś, kto jest zawistny w waszym otoczeniu, kogoś, kto wam zazdrości, bo tu pokazuje się taka osoba, że to może, ta sytuacja cała może wzbudzić zazdrość i zawiść, no w osobie, która już takie intrygi jakieś i knowania wobec was ma, a to po prostu trochę może przelać czarę goryczy, tak? Że jak to, wy już nie będziecie tacy, yy, no, nie będziecie yy, inaczej, że po prostu wam, do was się tutaj los uśmiecha i ktoś chce z wami coś planować, robić, działać, yy, wybiera was do związku, do relacji. I moi drodzy, jeszcze ta siódemka buław pokazuje tutaj pokonanie strachu przed tą relacją, przed tym związkiem. Być może ta osoba będzie w stanie was przekonać i, yy, i pokona jakieś wasze lęki, jakieś wasze obawy, wasze wątpliwości. Jeżeli są to lęki, obawy, wątpliwości tej osoby, to siedem buław mówi o tym, że prowadzi to rezultat, że to zostaje pokonane. Czyli ten strach zostaje pokonany. Tu jest zwycięstwo nad tymi lękami, obawami, wątpliwościami. Jaka rada na tą sytuację? Jest sześć mieczy. Moi kochani, szóstka mieczy tak w ogóle radzi, że to, znaczy radzi. No tak, że to, żebyście mieli świadomość, że to wy sprawujecie kontrolę nad swoim losem, nad swoim życiem. Nie ktoś inny, tylko właśnie wy. Więc jest to ważne, jaką decyzję podejmiecie, jak dacie się poprowadzić w tej relacji lub jak będziecie prowadzić tą relację, tą znajomość. Bo moi drodzy, finalnie może tu być pokazany jakiś wyjazd, być może wspólny, może tu być kontakt też jakiś online, internetowy, ale przede wszystkim tu jest pokazana rada jako odejście od kogoś, więc jeżeli wy z kimś jesteście, no to to też może wymagać od was odwagi odejścia od osoby. Tak jak powiedziałam tu na początku w tle, to może być wasza sytuacja i ktoś musi od kogoś odejść, żeby móc być z kimś innym. Bo tu jest jakby sugerowana zmiana płaszczyzny życia. I moi drodzy, no radą jest też dla niektórych relacja na odległość, związek na odległość, może początkowo na odległość, no tym bardziej, że ta osoba przyjechała, więc nie przyjechała być może na stałe, tylko przyjechała was odwiedzić. Ale tu jest pokazana relacja na odległość, więc mógł, mógłby się zacząć ten związek, póki co na odległość. I być może no, połączyły was jakieś podobne doświadczenia z przeszłości.
I tutaj jakby jesteście gotowi obydwoje na stworzenie nowej relacji, nowego związku. Przełamujecie pewien schemat i otwieracie się na nowe możliwości. Ta znajomość też jakoby pokazuje ucieczkę przed problemami, możliwość ucieczki przed obecną rzeczywistością. I moi drodzy, u niektórych może to być taka zmiana też dotycząca miejsca zamieszkania, więc ktoś tu będzie zmieniał miejsce zamieszkania. No chyba że dla Was radą jest zmienić miejsce zamieszkania. Może chodzi o zmianę otoczenia. Właśnie tu może być radą zmiana jakiegoś zawistnego otoczenia, jeśli chodzi albo o miejsce, gdzie mieszkacie, albo o miejsce, w którym pracujecie, albo po prostu o otoczenie waszych znajomych, waszych przyjaciół, gdzieś kogoś, kto wam tak naprawdę nie życzy dobrze i zawsze, kiedy wam się udaje, no to próbuje właśnie jątrzyć, <clears throat> źle wam doradzać, a wtedy jest blisko i, i pragnie was pocieszać, kiedy dzieje się źle. To znaczy, <laughs> wiem, że to niby tak ma wyglądać, to znaczy to, to drugie, tak? Tylko że mm, ta osoba wtedy się cieszy, tak? Że, że u was jest źle. I wtedy jest blisko was, żeby patrzeć na to, jak cierpicie. Natomiast y, tak naprawdę jest zazdrosna o to, kiedy dzieje się y, dobrze w waszym życiu. Dlatego tu należałoby tą osobę odsunąć od, od siebie, od swojego życia. I właśnie to być może potrzebna jest tutaj jakaś zmiana, jakaś przeprowadzka, jakieś odejście z miejsca, które, w którym ludzie nie są dla was życzliwi. Oczywiście ta sytuacja może też poniekąd mieć miejsce w obszarze zawodowym, biznesowym. No to wtedy trzeba byłoby odejść, albo zmienić szefa, albo zmienić firmę, albo dział, albo w ogóle miejsce pracy, bo tutaj może być jakieś no, osoby, które źle wam życzą po prostu i co byście nie robili, jakbyście nie robili, to, to się może po prostu nie zmienić, tak? Więc niektórzy, ale to są osoby, jeżeli ktoś jest, być może taka jedna osoba, to wiecie, że mówię do was, że, że jest potrzeba zmiany, zmiany miejsca pracy, zmiany pracy, a zmiany w życiu zawodowym, może nawet przekwalifikowanie się, zmiany zakresu działalności. Jest tutaj, tu się w ogóle może pojawić nowa koncepcja, tak? Więc jeżeli pojawiłoby się coś nowego, jakaś podróż za pracą, związana z pracą, czy podnoszenie, czy możliwość podnoszenia kwalifikacji zawodowych, to brać, to iść w to. Dobrze, moi kochani, w tle, tak jak mówię, jest paź kielichów, jest tu wejście na wyższy etap, na wyższy poziom jakiejś relacji, jest tu przekształcenie jakiegoś romansu, czy relacji luźnej lub relacji na odległość w związek stały. Jest tutaj chęć oświadczyn, zaręczyn, no, zaproszenia na randek, randkowania. Bardzo fajna energia. Dbajcie o siebie, buziaczki, pa pa.